Witamy Was w drugiej części odcinka świątecznego. Jak nie widzieliście pierwszej, to koniecznie idźcie zobaczyć. Może nam się uda zrobić tak, żeby ona gdzieś tu wyskoczyła po prawej albo po lewej. <laughs> A jak się nie uda, to na pewno jest w opisie.
Mać.
Nie przedłużamy, jedziemy. Kolejny punkt.
Numer 3.
Prezenty.
3.
Jak u Was jest? Są prezenty? Nie ma prezentów?
U mnie do tej pory, jak chyba i u Danieli, bo, że tak powiem, łączymy gdzieś poniekąd rodzinnie święta, bo jesteśmy familii gdzieś tam po babciach, kuzyn, siostrach.
Tak. Siódma woda po kisielu, ale jednak tak.
Zaczyn był.
Mhm. Czyli spędzacie razem Wigilię?
Tak.
Przeważnie? Mhm.
Mhm.
Zazwyczaj, może w tym roku się uda.
No to super, to szybciej pójdzie. To jak jest u Was?
U nas sytuacja wygląda tak, że prezentów do tej pory nie było, bo był
Bo ja dostawaliście?
Tak.
Aha.
Mikołaj, tak, bo był Mikołaj.
Na 6 grudnia dostajemy prezenty, dajemy prezenty.
I ja też uważałem, że to nie jest czas, w którym potrzebuję prezentów, wtedy potrzebuję bardziej rodziny i bliskości, a z tym było różnie. Ostatnio w sumie prezenty moja siostra zaczęła robić i na przykład moja dziewczyna dała mi prezent na święta i ja jej też dałem.
Myślałam, że nie dałeś <laughs> taki zgrzyt.
Czyli zaczyna.
No właśnie się wtedy obudziłem, no wypada mi coś dać, bo no ja niby nie mam tego w tradycji, ale...
<laughs>
Ja mam taką, powiem wam sekret, ja mam taką szufladę w domu, do której idą wszystkie takie średnio trafione prezenty albo takie uniwersalne w stylu o 50. mydełko, no nie? Albo coś tam, 15. świeczka, której wiem, że raczej nie zużyję i tam sobie chowam i potem jak jest takie, że ktoś, to ja też mam coś dla ciebie.
Mhm.
<laughs> Szuflada.
Ja chcę skarpetki.
Świeczka!
Teraz jak ktoś dostanie świeczkę od Karoliny, to...
Nie mówcie nikomu. To wiecie, skąd ona pochodzi. Z recyklingu.
Masz skarpetki na zbyciu?
Nie.
Bo ja bym się ucieszył ze skarpetek.
Nie, ja lubię skarpetki, także skarpetki lubię.
Bo mam wszystkie dziurawe.
Także rodzino i przyjaciele Adriana, słuchajcie.
Tak.
<laughs> Nie, ja jeszcze chcę powiedzieć o prezentach, że
Czy to wszystko, co chcę powiedzieć na temat prezentu?
No, bo u mnie też nie ma prezentów tak jak u Adriana.
u
Przepraszam, nie dopuściłem do głosu.
Tak, tak.
mnie w domu prezenty to zawsze był big deal. I ja powiem szczerze, że kot mi włazi do reklamówki, ale nie to wam chciałam szczerze powiedzieć. Szczerze wam chciałam powiedzieć, że dla mnie na przykład też jakby to jest, prezenty to jest jeden z moich języków miłości. Jeżeli <laughs> nie znacie teorii języków miłości, to zobaczcie sobie, jest dużo filmików na YouTubie i prezenty u mnie są bardzo ważnym językiem miłości, to znaczy, że dla mnie prezenty są takim znakiem, że ktoś o mnie myśli, że ktoś mnie kocha, że dla kogoś jestem ważna, że ktoś zadał sobie trud i poszedł, coś tam wybrał, wiedział, co ja bym chciała, co mnie ucieszy, także dla mnie prezenty są ważne.
Pozdro dla męża.
<laughs> Ciężkie życie mam mąż ze mną pod tym względem, ale nie tylko pod tym.
<laughs> Ale do czego zmierzam, że dla mnie to też jest taki element rodzinności, bo ja nie tylko lubię dostawać, ale też bardzo lubię dawać i bardzo lubię widzieć ten, i tak jakoś mi się to kojarzy z tą taką rodzinną atmosferą, że siedzimy razem, jest tak fajnie i każdy otwiera prezenty i każdy się cieszy z tego, co dostał i no nie wiem, tak też ładnie. Ja zawsze spędzałam Wigilię, jak byłam tak dzieckiem, w takim dużym gronie, że było tak około 15-16 osób i wiecie, nawet jak każdy dla każdego nie kupował, no nie, ale nawet jak tylko w swoich takich rodzinach każdy każdemu kupił, to i tak tych prezentów było, no nie wiem, 30 pod choinką na przykład, nie? To wyglądało w ogóle jak z Kevin sam w domu i mam taki obraz bajkowy trochę tych świąt. I ja rozumiem ten tok myślenia, że nie chodzi o prezenty i żeby może iść trochę bardziej w stronę Mikołaja. U mnie na przykład Mikołaj był symboliczny zawsze i ja rozumiem to, ale z drugiej strony na przykład u mojego męża, który pochodzi z Niemiec, a korzenie ma w ogóle z Ameryki Południowej, tam nie ma prezentów w Wigilię, tam w Trzech Króli przychodzą królowie i dają prezenty.
A u nas
No i też może Mikołaj jest trochę bardziej taki bogaty. I w sumie jakby są te święta i jest okej. Nie czuję może tak, że czegoś strasznie brakuje, ale pomimo tego lubię tą rodzinną atmosferę u nas w domu i czuję, że jak będziemy mieli dzieci i przyjdzie do tego czasu, gdy te dzieci będą na tyle duże, że będą rozumiały ideę prezentów, że będzie nas czekała poważna rozmowa, jak to rozegrać, bo ja rozumiem te wszystkie argumenty, ale jednak ja lubię prezentową część.
prezenty.
Zawsze możecie zrobić we wszystkie trzy okazje.
<laughs> To jest bardzo dobry pomysł, uważam. <laughs> No ale jednak no, zgadzam się z tym, że nie chodzi o prezenty i bardziej się liczy, wiecie, że możecie i nawet jak z budżetem nie dajecie rady, to czasem naprawdę wystarczy mała, drobna rzecz, ale taka, która pokazuje, że znacie tą osobę, nie?
Mhm.
Że nie musi być. Na przykład Adrianowi skarpetki. To jest budżetowa opcja, a się ucieszy.
Bo tak.
Szczęśliwy człowiek.
Mhm.
Skarpetki, no tak.
Ciepło w stópki.
Dajcie znać, jak u was jest z tymi prezentami. No, czy są, czy nie ma, jak podchodzicie.
Dobra, ostatnia rzecz. U mnie i u Adriana życzenia wyglądają tak, że wszyscy wszystkim składają życzenia, łamią się płatkiem. Trwa to bardzo długo. No, raczej to jest takie dość osobiste życzenia, nie? Nie wiem, przynajmniej w moim przypadku. Dla mnie jest to mega, mega stresujące, gdyż jestem introwertykiem i nie lubię takich rzeczy, ale jakoś się trzeba przełamać i przeżyć to.
Chłopaka.
W sensie bardzo dobrze życzę w całej mojej rodzinie, bardzo ich lubię, kocham i w ogóle. No, stresuje mnie to. Nie wiem.
Ciebie, Adrian, stresuje też?
Znaczy ja mam troszkę inny charakter, bo ja jestem bardzo, myślę, że ekstrawertykiem.
Drugi biegun, no. Mhm.
No i, że tak powiem, peplanie, gadanie nie ma aż takiego problemu. Aczkolwiek no jest to czas Rzeczywiście życzenia świąteczne bardzo bym chciał, żeby były w tym roku szczere i nie były udawane. Z każdej strony, z jednej i z drugiej. I to nie były, żeby życzenia po prostu nie były czasem, kiedy myślę sobie, o Boże, nie, nie, nie. Ja chcę dość, koniec, dobra, jedzmy już, bo nie. Także sobie i tego wam życzę, żeby właśnie tak było.
Jaki piękny start. <laughs> U mnie na przykład właśnie jak ja mam z moją rodziną takie bliskie więzi, to jak właśnie tam byłam młodsza i to były takie duże wigilie, to też każdy każdemu życzył, ale też miałam takie poczucie, że te życzenia były takie szczere i to był też często moment wzruszania się, zawsze właśnie ktoś się popłakał, mama, babcia i nie wiem, ja bardzo to lubiłam. A od pewnego czasu mam wrażenie też przez tam, wiecie, jakieś tam rodzinne historie, wiadomo, ktoś umarł, ktoś wyjechał, różne tam takie. Gdzieś te wigilie są w mniejszym gronie i może nie ze wszystkimi też osobami, które są obecne na Wigilii, jakie jesteśmy u mnie, u mojej rodziny, to nie ze wszystkimi mam taką dobrą relację i ja bym w sumie nawet tak chciała życzyć czegoś tak bardziej osobiście, ale często się spotykam z tym, że ktoś właśnie tak to spłyca i tak, no to wiadomo, no wszystkiego dobrego i wtedy ja
Mhm.
Na zdrowie, znaczy no, nawzajem.
widzę, że dla kogoś to jest stresujący moment i że ktoś wcale nie chce mi złożyć życzeń, no to ja wtedy też jakoś nie wychodzę przed szereg i też mówię wtedy, no wszystkiego dobrego, ale wewnątrz jest mi przykro, że nie wykorzystaliśmy takiej fajnej okazji. I powiem wam na przykład, co bardzo zmieniło moje myślenie o życzeniach, to jest jak zaczęłam żyć we wspólnocie i były organizowane takie opłatki wspólnotowe.
Mhm.
No i moją pierwszą wspólnotą była taka duża wspólnota, około 150 osób. Wiadomo, że wszystkich nie znałam, miałam tam jakieś grono swoich najbliższych osób, ale to był naprawdę taki czas, kiedy się błogosławiliśmy nawzajem, nie? Że to nie były tylko tam życzenia zdrowia, szczęścia i tak dalej, ale kiedy był...
Mhm.
Bardziej to przechodziło w modlitwę dla ciebie
Tak, tak, dokładnie.
Mhm.
niż po prostu mówienie wszystkiego najlepszego, żebyś się nie zmieniała, dużo pieniędzy, męża, dzieci i w ogóle.
Mhm. Tak i...
My też mieliśmy jedną taką wigilię, nie?
No.
Że właśnie wszyscy się za siebie modlili tam wtedy w przedszkolu, pamiętasz?
Tak.
Mhm.
No.
To było takie piękne, bo modlitwa naprawdę ma znaczenie.
To było super, no.
Myślę, że w sumie tak teraz mi wpadło, że życzenia może zamienimy w modlitwę.
No. Może. Może tak.
I nawet ty możesz składać tak życzenia, że ta osoba jakby nawet nie wie, że się za nią modlisz, nie?
Mhm.
Że jakby oficjalnie to może brzmieć jak życzenia, ale ty no błogosławisz tą osobę po prostu. Mówisz o niej dobrze i wypowiadasz nad jej życiem błogosławieństwo. Także to jest właśnie nasza rada dla was. Jeżeli życzenia są dla was trudne, są krępującym momentem, to chcielibyśmy właśnie wam radzić, żeby spróbować zmienić myślenie i spróbować się modlić za te osoby.
Mhm.
Kurczę, ale mnie to drgnęło.
No, specjalnie nie chciałam mówić przed nagrywaniem, jaki mam pomysł, żeby zobaczyć wasze reakcje na żywo. <laughs>
Dobrze, next.
I słuchajcie, piąty punkt jest związany bezpośrednio z czwartym, bo właśnie chodzi o modlitwę i o takie duchowe przeżywanie świąt i może ja teraz zacznę. Ja mam taki duży kontrast pomiędzy, znaczy może nie duży, ale mam kontrast pomiędzy modlitwą w moim rodzinnym domu, a w domu mojego męża, ponieważ u mnie w domu, ja jestem z takiego domu, że w niedzielę zawsze do kościoła, w święta zawsze modlitwę, jakby wszystko tam w piątek nie jedliśmy mięsa i tak dalej, i tak dalej. Ale mam wrażenie, że nie jest to tak głęboko celebrowane, jakby Ojcze nasz, zdrowaś Mario i modlitwa za zmarłych przed posiłkiem i łyżki w dłoń i w ogóle tak szybko, szybko, no nie, że
I łyżki w dłoń.
Mhm.
zjedzmy już następne danie, bo pierogi już się gotują i coś tam, i coś tam. I nie ma tego takiego momentu jakby zadumy, co my świętujemy. Oczywiście potem pasterka i tak dalej. Nie chcę też w żaden sposób źle powiedzieć o gdzieś tam o wierze mojej rodziny, ale mam kontrast na przykład z tym, jak jadę do mojego męża, gdzie tam jest to głębiej, chociaż w pogańskich Niemczech, <laughs> ale sekularyzowanych, ale jednak faktycznie gdzieś tam pozdrawiam moich teściów bardzo serdecznie.
Pasterka.
Wiecie, na przykład przed Wigilią jest taka, wiem, że oglądają, dlatego pozdrawiam. <laughs> Wigilię mamy taką, mamy, tak, też to jest już, jestem częścią tego. Cały jest taki scenariusz, kto czyta Ewangelię, a kto zapala choinkę i kiedy, w którym momencie.
Mhm.
Kto zapali świeczkę, coś tam, jaka taka modlitwa, taka są takie książeczki, mama przygotowuje, każdy ma książeczkę, czyta sobie, każdy ma swoją rolę w ogóle. No, jak byliśmy ostatnio, to naprawdę każdy miał jakieś swoje i to trwało, nie wiem, tak z 10 minut i potem wiadomo, no siada się już normalnie się je, potem też się śpiewa kolędy później. No i wiadomo, że jak jesz pierogi, no to się nie unosisz w ekstazie nad Bożym Narodzeniem, ale nie wiem, jakoś tak jest więcej czasu, na to jest jakoś tak spokojniej i bardzo bym chciała, żeby kiedyś jak będziemy robić nasze Wigilię, to żeby właśnie był
Mhm.
Taka radość, nie?
taki głębszy wymiar. No.
Tak.
A u was jak?
U nas, no my się modlimy przed posiłkiem.
Mhm.
No i myślę, że często się to wiąże z takim stresem, bo jakby nie wiem.
Tak, bo w ogóle często jest tak, że się wstydzimy ze sobą modlić, że to jest coś takiego
Ale tak.
Tak.
nienaturalnego, że my się nagle modlimy ze sobą jako rodzina, nie?
Tak, tak.
Rok temu myślę, że miałem takie doświadczenia, że ja po prostu w pewnym momencie nie czuję się na siłach, nie, trochę się wstydzę modlitwy, co nie powinno mieć miejsca.
Jak tego nie robisz na co dzień, to to jest takie wow. Mhm.
Było takie, nie no dobra, siądźmy już do stołu, jedzmy już w ogóle, co tam, po co, na co i komu, nie? Także myślę, że w tym roku po prostu sam chcę poświęcić ten świąteczny czas, Wigilii i tak dalej, żeby to było oparte gdzieś tam na modlitwie, bo trochę obciach, nie?
Mhm.
Jak ja tutaj nagrywam takie YouTube'owe hehe rzeczy, a sam odpitalam manianę.
Mhm. W ogóle tak, przepraszam, jeszcze wiem, Daniela, że chcesz coś powiedzieć, ale że w tę Wigilię jest tyle do robienia, że bardzo często na przykład ja nie mam czasu na moją osobistą modlitwę w ten dzień, nie?
Tak.
Mhm. Mhm.
No, już skończyłam.
Proszę.
Tak, no i ja chciałam tylko powiedzieć, że widzę jakby starania moich rodziców w tym i bardzo to doceniam, że jakby zawsze jakby oni to biorą na siebie i gdzieś tam
O.
<laughs> no i gdzieś tam właśnie przygotowują się do tego i jakby co roku wydaje mi się, że jest coraz lepiej z tym, ale no to jest głównie ich zasługa, tak myślę. I fajnie by było, żebyśmy się tak całą rodziną w to włączyli, bo na razie to tak właśnie zrzucone to jest na ich barki i no jest to stresujące na pewno.
Także rada nasza jest taka, żeby, tak sobie teraz myślę, może zadbać o ten czas modlitwy w rodzinie częściej niż tylko raz do roku, bo wtedy to będzie mniej stresujący w Wigilię. Ale jako że ten filmik wchodzi tydzień lub dwa przed Wigilią, <laughs> to już za późno.
Mhm. To jest tip na przyszły rok.
To jest tip na przyszły rok. Ja też widzę, że czasem mam takie, właśnie tak jak Adrian, że już to tak mi się niezręcznie i tak już skończmy się modlić, bo to jest coś, co mi nie pasuje do tego jakby środowiska tutaj, że jakby, wiecie, który element nie pasuje do obrazka, tak?
Mhm.
Jak są takie dla dzieci zagadki, to modlitwa właśnie nie pasuje mi do tego obrazka.
No.
I nie wiem, czy to tak sobie pomyślałam teraz, że może to wynika z takiej niewiary, że Bóg faktycznie też tu jest obecny teraz, że nie tylko na moich spotkaniach wspólnoty, czy kiedy się modlę, czy na mszy, ale teraz On też jest obecny i to jest ten sam Bóg, to nie jest jakiś inny Pan Bóg, mój rodzinny,
Mhm. Mhm.
Rodzinny.
<laughs> tak, nasz rodzinny Bożek, do którego się modlimy. Nie, że to jest ten sam Bóg i że On chce i może coś zrobić w życiu twojej rodziny, nawet jeżeli to życie duchowe nie wygląda tak, jakbyś sobie tego życzył, życzyła, to ta modlitwa, nawet jeżeli, wiecie, jest jakoś tam krótka, powierzchowna i płytka według was, to że Bóg w niej jest i że to też ma znaczenie. A jak, bo na przykład u mnie w rodzinie czasami się tak już było, że zapędziliśmy na przykład, żeby składać życzenia, to nie bójcie się przypomnieć też, słuchajcie, jeszcze się nie pomodliliśmy, albo a może przeczytamy werset z Ewangelii, tak?
Mhm.
Jakiś tam fragment. Czy też bądźcie tymi, którzy o tym przypomną, jeżeli wam tego brakuje.
Mhm.
Tak.
Bo nie słyszałam chyba takiej sytuacji, żeby ktoś powiedział pomódlmy się, a reszta rodziny powiedziała nie.
Zwariowałeś?
<laughs>
Nie wiem, może się zdarzają takie sytuacje, nie?
Może tak, no może tak jest.
No.
Nie wiem.
Napiszcie nam, jak jest u was, jakie są wasze wigilijne zmagania, a może radości, może na któryś z tych tematów macie jakieś wypracowane fajne rozwiązania i chętnie je przeczytamy. Jeżeli chcecie nam zrobić prezent na święta, to subskrybujcie. <laughs>
Ci, co nie subskrybują, bo tak to nie bawcie się o subskrybowanie.
Tak, to się nie liczy. A jak już subskrybujecie, to właśnie zostawcie komentarz lub dajcie łapkę w górę.
I wyślijcie nas świat, udostępnijcie.
Tak.
<laughs> Życzymy wam, kochani, naprawdę przeżytych świąt.
Trzymajcie się. Z Bożą obecnością narodzonego Jezusa Chrystusa.
Amen.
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 Pa!
Pa!